Szkielet.
Siemanko, z tej strony Maja. Znów nagrywamy o Minecrafcie, tym razem budujemy łóżka. Ej, ktoś może znaleźć psa? Psa może ktoś znaleźć?
Ej, a czemu Piotrek jest mną, a jestem Piotrkiem?
A to ja nie wiem.
Pokaż się, Piotrek, jak ty wyglądasz.
Um,
Poka- spójrz na mnie. Nie, dobrze. A ty czemu nie?
Z dwóch pałek mogę potrawkę zrobić.
Dwóch tylko zostało? A to ile tych? Dobra, trudno. Gramy dalej. To co robimy, dzieci?
ja biję właśnie szkieleta.
Tak? Trzeba chyba coś stworzyć.
Zaciął się. Zaciął się!
Mhm. Gdzie mamy dom? Tutaj, tak?
Czekaj teraz. E, zginęłam! Nikt mi nie zabrał rzeczy.
Nie wiem.
Tata, one były za domem.
Tak? Dobra, słuchajcie, musimy się ogarnąć. Czytałem wam poradnik, tak? Musimy szybko zbudować jakieś schronienie.
No i przecież mam schronienie, nasz dom.
Wytworzyć broń. Gdzie jest ten nasz dom? Ja go nie widzę.
Mam ziemię.
A tutaj.
Kto mnie uderzył? A szkielet, ratujcie mnie! O, dziękuję.
Dobrze, tatu.
Mam siekierkę tam, do walenia. Um, to ona jest... O.
Tata, ja mam.
Mhm.
Patrz, tata, patrz! To... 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 Pajęczynek ktoś potrzebuje?
Dobra, wiecie co? Trzeba się ogarnąć.
Chodzę do domu.
Mm. I coś pobudować.
Okej, bo ja właśnie owce widziałam.
Jakąś siekierkę potrzebujemy, takie rzeczy.
Przez to, że nie mamy tego obieracza, to tak zrobimy. Nie ma, mamy obieracza, więc tak owce.
Jakiego obieracza? Ale to nie zabijaj kus. Jak to, jak tam trzeba było? Nożyce, tak? Czy co trzeba było?
No takie nożyce, ale właśnie nie mamy, więc dlatego. Mięsko.
No to weź tą książkę, co ci kupiliśmy, Minecrafta i się ten, poczytaj sobie, jak się to robi.
Tylko biorę mięsko. Mięsko teraz zbieram. Ale ja teraz mięsko zbieram. Pamiętasz, najlepsze mięso z krowy. Najlepsze mięso z krowy. A? Krówka tu.
Co to za stwór?
Zombie, tylko że się pali.
No czemu się pali?
Bo przecież słońce.
Aha, to czemu w ogóle są na słońcu? Nie rozumiem.
A jak są na ciemniu, czyli jakoś pod drzewem, to wtedy...
No jasne, jasne, łapię.
No rozumiesz, jest cień.
No rozumiem, okej, spoko, ale... Ale czemu tak się stało, to ja nie wiem. O, mam patyki, dobra, to ja robię patyki.
Ratujcie mnie.
A, nie wiem, co patyki dają.
Zombie dwa mnie gonią.
Jeszcze są patyki, ten e, zombie?
No jasne.
Ja cię. No jasne. Okej.
To...
To ja zrobię kill off, ja będę kopał dużo.
Ej, mam to wejście, żeby, żeby na, nas nikt nie, nie wziął.
Piotrek zrobił drabinę. Ale sobie porobię w domu.
Ja, ja dostałem.
Ale coś na pewno. Coś sobie porobię jakoś.
Tata, bo to jest wejście, bo to jest taka drabina, żeby nas nie, nikt nie złapał,
Tata,
Tak.
widzisz?
a czym się rozwala ten? Ten, to. No wiesz.
Słucham. Coś rozwala.
Ratuj mnie. A, czekaj.
Tata, przestań mnie, nie uda się nas nikt.
A pająk!
A ja mogę z tobą.
Kto?
To to mogę z tobą.
To zbuduj sobie kill off. Weź, pozbieraj ten ten.
Ciemno się robi.
Jak to się robi?
Ciemno się robi? Aha.
Dlatego uciekłam sobie. Zamknij. Piotr! Tata zostaje sam w domu.
O, zdobyłem nowe.
Na podwórku. A co, jest ciemno.
Okej. No trudno.
Trudno.
No to cię ratuję.
Nie, nie, zostaw.
Nie, jest ranek. Aha.
Ja chyba zbieram węgiel, wiesz?
Ratunku! Ratunku! No, znów mnie pokonano, no. No pomóżcie mi trochę.
No dobra, idę. No ja chciałem kopać tutaj, to po co wychodzisz?
No właśnie, ja ginę kilka razy, już zginęłam.
A masz miecz czy nie?
No mam, a mięsem walczę.
A masz miecz chociaż? Hmm. No to gdzie to?
A ratujcie no mnie!
No idę. Ale ty jesteś na budynku. No, na słońcu może.
No właśnie, ale jest drabina.
Jakbyście jakieś kostki rosłowe czy coś, nie?
No.
Dobra, już papa.
To takich o, technik nie mamy. A no bo ja robiłam sama, wiesz, kostki rosołowe duże w tym.
Mam dwie strzały.
Okej.
<gasps> Piotrek ma łuk!
Ja mam tylko dwie strzały.
Tata, Piotrek ma łuk!
Dobrze, kochana.
Ja mam tylko dwie strzały.
Ale to dobrze przecież.
Mam dwie strzały.
No dobrze, dobrze.
To mój.
Dobra, idę kopać dalej.
Mam dwie wełny, jeszcze jedno i zbuduję sobie łóżko białe.
Aha, ja to się dam miecz.
Nie mam już dwa miecze. O nie, zauważył mi szkielet. Nas to znaczy. Hm.
Ja wchodzę. Jak jest.
Owce, owce, bowce, towce.
O, rozwalił mi się ten kilof. Zobaczę, co tam nazbierałem, może coś zbuduję nowego.
Miód potrzebuję, żeby zrobić łóżko.
No co ty, niemożliwe.
Tam jest pokazane, żeby zrobić białe łóżko, też można inny sposób.
O, kamienna siekier- siekiera, kamienny miecz, słuchajcie, coś nowego mam.
No właśnie.
To stworzę kamienny miecz, nawet dwa. A co mi tam? Mm, super.
Znieś moje wełna. Ej, nie widzę
Mm, czego?
owiec.
Mhm.
A jeszcze jedno białe i będę mogła mieć łóżko.
Jak jest noc, to to ja się wspinam na drabinę.
A co można robić z bruku?
Co?
Co można robić z bruku?
Mało.
Ej, zaginęłam.
A, nie można nic z bruku robić niby.
Nie mogę znaleźć was. Gdzie wy jesteście?
Ja jestem w domu.
Ale mnie, ale ja nie wiem, gdzie jestem.
A tu trzeba jeść w tym? Czy ustawiliśmy tak, że nie trzeba jeść?
No jasne. Jest ustawione, że trzeba jeść.
Na pewno?
Ja was nie widzę. Ej, gdzie wy jesteście?
Hmm?
A jak przeżyję?
Co?
Jak przeżyję?
<laughs> A co masz na myśli?
No, nie ma was.
Jesteś na słońcu.
Jesteś gdzieś indziej, czy co?
No.
Jesteś na słońcu, nie wiem, tam nie ma ludzi.
No nie wiem. A czemu tak daleko jesteś od nas?
No właśnie, nie wiem.
Ona jest noc.
Aha. No Maja, to twoja gra, ja, ja tym bardziej nie wiem.
Gdzie jest Maja? O, dostał. Ja ciebie poszukam.
Ale nie możesz pomóc?
A nie możesz mapy jakieś otworzyć? Tu nie ma mapy?
O, jesteście.
No widzisz, super.
Tak to byłam daleko.
Mhm.
O, szkielet łazi sobie.
Tak?
Ja ciebie jest polana.
Pająki nie, niestety po cieniu mogą chodzić.
Ej, dla ciebie Maja jest
Y, to znaczy po słońcu.
W jakim cieniu?
polana.
Aha.
W słońcu, że tak o, po prostu mogą chodzić se.
Mhm.
Ale coś nazbierałam dla was. Do domu.
Masz wełnę, tak?
No dwie już wełny.
I co, nie możesz łóżka zrobić? Deski, wełnę?
Jeszcze, jeszcze jedna ta.
Maja! Maja, u nas tylko banana są u ciebie na słońcu.
Ale jestem z wami.
No właśnie.
Maja, miałaś przyjść i powiedzieć po jedzeniu.
Już, już, już. Proszę. Hej, mamy roślinkę różową. Woo!
No tu handlarz chodzi jakiś.
Ojej, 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 ojej. No to musisz brylanty te.
O kurczaka i pióro.
To ja się na chwilę odłączam.
Dobra, Maja. No.
Mam jajo, mam jajo.
Majcia,
He?
To teraz ubijesz?
odłączam.
Co?
Odłączam. Nie odłączam.
Wracam do was.
No.
Dużo jeszcze ci zostało rzeczy, ty.
Ale dobra.
Masz.
Okej. Dobra.
A czemu to są same brzozowe? Kurczę.
I co brzozowe?
Takie.
No same.
Ej, bo ja mam zadałem.
Marcie może ktoś z nas ma ochotę.
Biała wełna na środku. Nie, ja tak nie zrobię.
Płot mogę zbudować nawet.
Mam takie dwa. Patrz, mam, żeby zrobić to, to ja mam dwa takie i dwa takie. Potrzebuję jeszcze jedną wełnę i jedną deskę.
Mhm. No może nie otwieraj tych drzwi, to nie przyjdą.
Ktoś idzie na walkę? Ja idę.
No to zginiesz.
Ale walczymy. Czemu walczysz patykiem?
Nie, ja patrzę co mam, bo chciałbym coś zbudować nowego, wiesz?
Daj kamień, daj kamień, proszę, proszę.
Daj kamienia.
Ja?
Kamień, kamień, kamień.
Ja?
Kto?
Ty, tato, daj mi kamień.
Jaki kamień?
Masz kamień. No, tak, proszę.
Ten bruk? Jak się go, jak się to rzucało?
Um, trójkąt. O.
I co?
Nie, tym, dolnym!
Um, złap to i jakby wyjdź jakby poza to, no i bije.
No i co? Aha.
Zjadłem jajo. Zjadłem jajo!
To jest ważne.
Co?
Hej.
Mam skrzynię, mam baryłkę, tabliczkę, a ja bym chciał ognisko zrobić.
Mam.
No nie, no potrzebuję koniecznie mieć ogień.
Mam, mam ostatni. E, nie mam serduszek.
To czy nie będziemy musieli, nie będziemy mogli się zranić?
Nie mam serduszek. Nie mam serduszek. Nie mam serduszek, no rozumiecie?
Tata. Zranić nie będziemy mogli się.
Daj ja, bo ja mam.
Czemu?
No właśnie jak jest na tym na potwór, no to...
Tam jest woda po nich jeszcze?
Tak.
Bo ja.
E, kto mnie uderzył?
Ja nie. No ja nie.
Uderzyłeś mnie.
Piotrek, odsłoń, siadaj tutaj.
Żyłem.
Siadaj tutaj.
Ej, to potrzebujecie takie coś?
Nie.
Bo ja, a ja.
Ja potrzebuję węgiel i...
No ja potrzebuję to fioletowe moje. To różowe.
Potrzebuję węgiel i wełnę. Trzy wełny. To zrobię łóżko.
Potem będziesz walczył?
Nie, ja chcę tutaj zasiać pole. Motyka. Gdzie jest motyka? Na pewno zrobiłem sobie motykę. Kilof, kilof. Motyka. Okej, mam motykę. I zaoraj. Patrzcie, oram pole. Oram pole. O, zaorane, okej.
Ale pole.
Akurat mam!
Hmm.
Nasionko.
Jakie masz nasionko?
Trzy nasionka.
A, ja nie wiem, jak się to sieje.
Jedzenia.
A jeszcze będziemy go.
Jedzenie będziemy mogli zasadzać sobie.
Ale jakie?
Macie drabinkę.
Jedzenie!
Patrzcie, co macie. Drabinkę.
Hop, hop, hop.
Aha.
Trzy mam. Na razie trzy.
A to nie to. To posadzę. Pach, pach, pach.
No.
Mhm.
Przycisk.
Piotrek mi zamyka cały czas i otwiera.
Aha.
Ej, grzybka gdzieś potrzebujemy? Udekorujemy? Ej, szesnaście tego mam. Tata, tego mam szesnaście.
A to samo się robi coś. Aha, dobra, a ja to cały czas oram. Piotrek, nie niszcz, tak? Nie niszcz.
Tata, to tutaj tata masz.
Hmm.
Tu, tu ci wysycha.
To nie wysycha chyba. To chyba coś rośnie.
Wysycha. Muszą być nasiona, żeby nie wysychało.
Aha, dobra, to już nie będę w kółko tego samego robił.
No ja potrzebuję sto.
Maja, czemu dookoła mnie otoczyłaś?
Ja potrzebuję sto perełek.
Pająk idzie. Idźcie, schowajcie się. I jest tam creeper.
O nie, dom.
Chowacie się?
Chowam się, ile mogę.
Dobra, to ja też.
Nie, ja nie mogę, bo ja mam łuk myślący.
Okej.
Nie, bo...
Śliniąc. Bo mam łuk śliniąc.
Ej! Ej, bo nie z tobą, bo ja mam miecz.
To może, może w domu sobie zrobimy podkop, co?
Ja też mam.
Co wy na to?
Tak!
To czekajcie, ja wezmę sobie kilof, przygotuję.
Że jak tutaj potwory pój- przyjdą.
Ale musimy zrobić tak, żeby nie odkopać się, tak? To nie wiem, zacznijmy sobie gdzie?
Czemu? Czemu, żeby się nie odkopać?
Tu tu.
No żeby nam nie wleźć, nie wejść do środka.
Pa, jak Piotrek chce.
A potem tak nie wyjdziesz, pamiętaj, uważaj, żebyś tak głęboko nie wykopał.
Um,
Ej, kto mnie uderzył?
nie ja.
Tata dwa razy.
No ja, to ja, no. Piotrek, pamiętaj tak, żebyś zrobił sobie tak.
My sobie oddajemy. Raz, dwa.
No super.
Tak się oddaje.
Ups. Ale wymyśliłaś. O, patrz, ja odkopałem nas.
<gasps> Mam dwa oczy. Dobra, to świetnie.
Świetnie, Maja, świetnie.
Że mam dwa oczka. Te dwa oczka tego. Pająka?
Mhm. A tu ciemno jak... nie powiem co.
E.
Nie, to bez sensu. Dobra, to był głupi pomysł.
Czemu głupi?
No bo rozwalamy sobie chatę. Chodź, Piotrek, wyjdź stamtąd, ja to zasypię. Trudno, musimy zrobić sobie gdzieś indziej kopalnię. No, chodź Maja, wychodź.
Walczymy, tata?
Yy, to tu, a to tu.
Tata, walczymy?
Ktoś może naprawić podłogę?
Naprawiam.
Tata, z siebie zaraz zakopiesz.
Mhm.
A ktoś ma w ogóle mięso? Bo ile mam ja serduszek? Prawie w- zero.
Patrzcie, co ja mam.
Coś tu się dzieje?
Patrzcie, co ja mam, to?
A idzie pająk tam. Na razie.
Tylko nie zbieraj.
Będziesz walczyć?
Cholera.
Chodź Maja, chowaj się.
Nie!
O nie.
O nie, o nie, o nie.
Moje rzeczy!
Dobra.
Nie zabieraj!
No bierz Maja swoje rzeczy. <laughs> Piotrek wszystko pozabierał. Ale łobuz. No dobra, nie denerwuj się.
Łobuz, oddawaj.
Okej, ale muszę...
Kto to? Ach, creeper.
Czekaj, dobra, to wszystko jest...
Brawo. Pięknie, creeperku jeden.
Idzie kolejny. To też jest creeper czy nie? To jest zombie, tak? Zombie jest inaczej, tak?
Jak ty mi zabrałeś, Piotrek, to ja tobie.
Nie.
Zabrałam ci łuk. Jeżeli mi oddasz moje rzeczy, to ci oddam.
O nie.
Zabiłem zombie. O, doświadczenie zdobyłem.
Oddawaj mi rzeczy. Siekiera. Siekiera.
Nie, bo to moje.
Siekiera, siekiera.
Nie mam siekierki, a ja mam łuk.
Ale
Łuk mam twój. Tak. Zobacz. Siekierę oddawaj.
nie mam siekiery.
A co to masz, co to jest w ręce?
Ale to moja. No nie.
Ale, ale, ale.
Bazyl.
<gasps> Moja roślinka! Mm.
No moje. Twój blok.
No właśnie, bo ty mi...
I twój grzyb.
No właśnie, mój grzybku, chodź. Jesteś bezpieczny.
Chyba zdobyłem poziom, jak rozumiem.
Ranek! Ratuje się póki... O.
No dobra, to idę kopać dalej.
Tata.
Co?
Tata.
No co tam? To nie rośnie, tak? To nie...
No miało rosnąć, ale nie urosło.
No ja was Alex.
Mam te cztery.
No to czemu to wyjęłaś?
Bo patrz, tata, jak tu brzydko. Pięknie zróbmy tu. Dlatego zrobiłam taką piękną dekorację.
Patrzcie, trawa.
Umiem <laughs> dobrze zrobić.
Dobra, nie wiem, o co tu chodzi.
Tata, wykop tutaj cztery.
Po co ty to kładziesz tutaj?
Nie, bo to moje.
Dobra, nieważne, bawcie się jak chcecie, to nie będę się tutaj wam wtryniał. Idę kopać dalej.
Ej, patrzcie.
Ale tata, pomożesz? No to dasz mi to do, do robienia tego.
W czym? No to potrzebujesz...
No ale dasz mi... No to chociaż pomóż mi tutaj.
Co mam ci dać? W czym?
Tutaj naprawić sobie. Bo ja teraz buduję sobie.
Co naprawić?
No i właśnie chcę, żebyś zrobił te cztery.
C cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery te.
Motyką?
Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, no.
No nie to.
Dziękuję. <laughs> Dwa, trzy, cztery. Dziękuję. I szybko. O nie!
Nie, nie wiem, o co tu chodzi.
No to tata, naprawisz to? Poprawisz?
A jak wezmę kwiat, zniszczę, mogę go zasiać? Czy to jest tylko barwnik wtedy?
Czekaj.
Można zrobić barwnik albo po prostu zasadzić, położyć.
To czekaj, spróbuję zasadzić może.
Dawaj mi jaja.
Krzak róży. Sadzimy różę?
Mhm.
A dobra, to ja mam tam ogródek.
Ale tata, możesz mi tu poprawić?
No. To weź se stwórz motykę.
Ale proszę ty. Tylko ty masz motykę.
No to zbuduj sobie.
Ale ja nie umiem budować zbyt bardzo.
Aha, po prostu tak się robi.
Patrz, Maja ci jedno.
No Maja, no czytałem ci książkę do snu, ci czytam Minecrafta. To co potrzeba do motyki? Patyki, musisz zrobić deski. Najpierw deski porąbać. Bo tak się gra w Minecrafta naprawdę, tak? Potrzeb...
Kury za mną chodzą.
Potrzebujesz porąbać deski. Z desek zrobić co tam?
Ej, one chcą nasiona. No co?
Z desek patyki jakieś tam, czy coś.
Uciekać. Raz, dwa, trzy.
Do tego żelazo potrzeba. Dobra, zostaw je.
Maja.
Ale one za mną chodzą.
No to będą jajka, nie?
Przez to, że mam nasiona.
Będą jaja. <laughs>
Podałem. Niesamowicie się.
Tata, zobacz, ja chciałam tak pięknie, żeby to było tak fajnie. Tylko to, to...
A, czyli masz tam jakieś nasiona, tak?
Nie mam tylko jednego kurczaczka. Ja ci potrzebuję kulę.
Tata, możesz mi to zrobić?
Kula, kula.
Oj, daj mi spokój, stwórz sobie sama.
Już, czekaj! Ci zrobię, żeby kury były.
Kula, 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 kula.
Tata, no to mi dasz to?
Ja cię kręcę.
Tata, no to mi to dasz?
No to zrób sobie deski. Por- najpierw porąb sobie drzewo, to będę mówił, co masz robić.
Ale jak? Nie wiem.
Deski, pozbieraj deski, porąb
Ale mi nie
Ej,
sobie deski.
pokazuje, jak to zrobić.
Maja, mam wszystkie mięso.
Porąb deski, porąb, weź porąb drzewa, kilka drzew porąb.
I wszystkie serduszka, jej. O, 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 o.
Mi potrzeba światło, potrzeba mi węgla, wełny.
To to, co ty to zrobisz?
Zbieram cały czas, tylko chyba zbieram coś takiego mało potrzebnego. Co zbieram? Bruk? Tak, bruk. A po co nam ten bruk? Bruk nam nie potrzebny. Też zbierasz?
Ja potrzebuję.
Tak? Mogę zrobić mur.
Czemu tutaj pada deszcz, a mi nie pada?
Bo tutaj mamy, bo tutaj mamy jaskinię do kopania, prawda?
Nie wiem, kotek. No.
Mamy jaskinię.
Czekaj.
Ja mamy daszek.
Nie, mi nie pada.
Bo ty masz taki eliksir.
Nie?
Chcesz, Maja, trochę desek?
Ehm, poproszę.
No to masz deski.
Prawda?
I sama sobie buduj.
Ale do, to, to wykopiesz mi
Masz tata. Tata,
Masz.
tutaj to.
tata.
Proszę cię.
Nie, sama sobie zbuduj motykę.
Ale tak na szybko.
Sama sobie zbuduj, masz, masz deski.
Maja bas, Maja bas. To.
Masz, bierz deski i buduj sobie desek.
Gdzie?
Maja masz to. Maja masz to. Maja masz to.
Potrzebowałam desek.
No.
Maja masz to.
Bo potrzebuję jeszcze jedną owcę i będę miała łóżko.
Nie, miałaś motykę sobie zrobić. Zbuduj sobie motykę sama.
Ale jakż?
No potrzebujesz deski. No to masz deski zrobione, tak? Potem z tych desek bierzesz co?
Nie widzę.
Cześć, szukam. Motyka. Gdzie jest motyka? E, motyk... Drewniana motyka. Potrzebujesz deski i patyki. No to musisz zrobić patyki sobie.
Mam owce!
Patyki.
No.
Maja!
Budujesz patyki. Ciach.
Maja, mam coś dla ciebie.
Tutaj w tym, tym, tym.
Mam patyki już.
No i robisz sobie motykę.
Mam coś dla ciebie.
A jak? Nie pokazałem się.
W tym warsztacie.
Ja mam coś dla ciebie, patrz co.
Tutaj,
Robisz sobie deski.
Od owcy.
tutaj.
Robisz sobie patyki tutaj, o.
Ja mam coś od owcy.
Pak, patyki.
Ja mam coś,
I robisz sobie
A,
ja mam
motykę.
a, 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 a.
coś od owcy. Patrz co mam. Futro od owcy.
Futro od owcy?
Aha, ja mam.
Mm.
A ja futro.
Białe?
Tak.
Dawaj, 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 dawaj.
O, będziecie mieli łóżko?
Dawaj.
Dobra, to idę dalej coś robić.
Dawaj. E!
Dobra.
Jej, mam trzecie. Zamieszkam sobie sama. <laughs> Żartuję, żartuję, żartuję.
Będziemy nagrywać.
A mam jakieś nasiona też. Ja też coś zasieję.
No właśnie.
No to wezmę tata no owce i wtedy ci dam tata futro.
Hmm. A nie ma, mi się tu nie pokazała motyka.
Tata dam ci futro owcy i wtedy jest seksy i wtedy, wtedy możesz mieć.
O, motyka, łopata jest, motyka, okej.
O.
O nie, do naszej...
Wezmę sobie też łopatę.
Tata, tam jest szkieletor. A!
Gdzie?
Tam, tam w naszej jaskini, kopalni tamtej.
Łopatę sobie też wziąłem.
Idę. Tam jest szkieletor?
Ej, tu jest jasno, ale pięknie tutaj jest.
A za dnia szkieletor? Jest, no.
Proszę. Walcz.
Oj, muszę coś zjeść szybko, bo zaraz ginę.
Ja też właśnie idę po mięso świni.
Chodź szybko do domu, tata, bo zaraz zginiesz.
No to potrzebuję coś zjeść albo się wyspać, bo niby nie jestem głodny, ale... O, da, chodź. A czy ja jajka mam, to mogę jajka też jeść, nie?
No jasne.
Gdzieś miałem jajka. Pióro, suro...
Gdzie ten szkielet, bo ja...
O, surowy kurczak, a co tam?
Tata, gdzie ten szkielet, bo ja mam całe serduszka i wszystko.
Ej, ale wiecie co?
Mmm.
Zdrowie mi nie wraca, nie wiem czemu. Co muszę zrobić, żeby mi zdrowie wróciło?
Ej, nie mogę zjeść? Ej, nie mogę zjeść. Eee. Tata, nie mogę zjeść mięsa od świni.
Jak to nie?
Bo ty...
Nie mogę.
Możesz.
Bo ty...
Dobrze, tak jak miałaś tam, no.
Chodzę do domku.
No, mam.
Chodzę do domku.
No i...
Nie jem.
L dwa nie można?
Nie jem. Ale to powinno się R dwa jeść.
L dwa.
O, jestem znów, jestem.
No to właśnie naciskałam.
O, ubrania mogę robić.
No, a może iść ile? Tak się pytam.
Co ile?
Ile możesz zrobić?
No, czekaj, nie wiem.
Bo ja potrzebuję z tego. Potrzebuję
Bo ja potrze- Co?
tego, tego,
Denerwuje mnie, że to są same brzozy. Nie może być innych drzew.
tego szarego.
Nie.
No patrz.
Ej, macie um, więcej desek?
Patrzcie, mama.
czterdzieści dwa, okej. Dopiero chce, chce zmienić ludziczkę.
Mm-mm.
Właśnie zmienia.
Nie.
To kto?
Tata.
Aha. A mi to nie przeszkadza, że jestem taka, jaka byłam zawsze.
Aha.
Bo ja zawsze taka byłam.
Okej.
Tata, tata, ja chcę zmienić ludzika, ty mi zmienisz?
Tak. No to zmień sobie.
Ale ja nie wiem, jak to się włącza.
Tak jak wyłączasz grę, zapisujesz w Minecrafcie.
No, coś w ten deseń.
Tym?
Kwadrat naciskasz. Tym, którym na przykład dołączasz się.
Tym kwadrat?
Tym, którym się dołączasz na przykład do grania w Minecrafta. To
A co
O ja cię,
tym się
potem?
ile to masz
dołączasz.
Patrz, co potem?
opcji.
A co potem?
Co?
Co potem?
No po ten kwadrat. Tato, skończył mi się te dirt.
A co potem?
No to się spytaj taty.
Dobra, graj, Piotrusiu. Bo się ciemność robi.
Mi się ciemno nie robi.
Musi sama sobie, musi sam sobie też trochę ogarnąć, tak? Jak sobie, jak chcesz.
Ja idę do na sufit domu, patrzcie. No. Ej, spił wodę drzewo, patrzcie! O, nie. Zabieram.
Buduję sobie swój domek.
No jest, to jest.
Bo akurat będę miała łóżko.
O, gdzieś padłem.
No tak, będziemy z, z, no,
O nie.
Co? Ciemność?
No.
no tak, no tak.
No pewnie. Tak?
Będziemy razem mieszkać, okej?
No mieszkamy ciągle razem. Nic się nie zmieni.
Ale Maja nie, Maja nie.
Nie? Maja poszła sobie?
Tak.
Ale teraz sobie zamieszkam trochę.
Nie, no to albo mieszkasz, albo nie mieszkasz.
Ale tata, robi się ciemno.
Ciao, trudno. Trzeba...
Ciemno się robi.
Piotrek atakuje Maję. Przygotuj mnie.
Nie.
Tak, był czas. A nie ma, że mnie trochę mieszkam, trochę mieszkam.
O!
No nie.
Nie.
Do ataku! <laughs> Żartuję.
No to...
Dobra, żartowałem. Żartowałem. Nie bij go. Ty.
Bo ten mnie uderzył.
Nie bij go, nie bij go.
Albo,
Bój się, bój się, bój się.
albo,
Mm, łóżeczko.
Dobra, kto ma węgiel albo kto ma wełnę?
E!
Dawaj mi wełnę. Nie, węgiel. Potrzebuję węgiel. Nikt nie ma węgla?
Piotrek chyba mnie uderzył.
Dalej nie ma węgla.
Łukiem.
Niedobrze.
poczekajcie, bo coś idę.
Już zrobiłam sobie jedno łyżeczkę. <laughs> No to przynajmniej będę mogła spać. Przynajmniej będę mogła odpocząć.
Mhm.
Patrzcie, co ja zrobiłem.
Um,
<coughs> Pułapka, widzicie? To jest wybuchowe.
czego ja potrzebuję?
Nie, bo to jest koło mnie.
O!
To jest koło mnie.
Czy ktoś mi da jeszcze dwie deski? Dwie, tylko dwie.
Pewnie. Spoko, nie ma problemu.
Two desek, two desek, two desek. Leźwa.
Uciekam, bo ja zrobiłam pułapkę, żeby nikt nie weszł do naszego domu.
Ile mam deseczek? Dziękuję, bo akurat chciałam zmienić dom, żeby sobie to zbudować. Okej. To mam chyba wszystkie potrzeby.
Musisz tak klaskać?
No bo tak.
To głupie.
<laughs> O, płot. Ale prosto się płot robi. Mogę jeszcze cztery deski?
Nie.
Proszę.
Nie.
Proszę.
Sama sobie szukaj.
Proszę. Proszę.
Piotrek, zostaw.
Proszę. Proszę, tatuś. Proszę, tata. Tata, nie. Proszę, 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 proszę.
Nie możesz ostatniej, bo ja wtedy ciebie walnę.
Proszę, proszę. A ja ciebie.
Dobra, koniec czasu, bo to już gramy tyle. Ładnie się pożegnać z widzami. Koniec grania.
Więc e, następny odcinek będę, będę em, sama mieszkać.
Bye, bye, bye.
Będę miała swoje łóżko.
Bye bye, ziomaki.
Em, no i do, żegnam was, cześć.
Bye bye, ziomaki. Bye bye, ziomaki.
A go nie słuchać.
Bye bye, ziomaki.
<laughs>
Bye bye, ziomaki.